Ale nudno na dworzu. Ciemno, zimno, deszcz pada. Co by tu porobić? Może Czesiowi podokuczam trochę. Czesiu, Czesiu, pobawisz się ze mną? No pobaw się ze mną, Czesiu. Pobaw się, Czesiu, ze mną, tak. Bo mi jest tak nudno. A ty śpisz ostatnio i śpisz, a ja, Tosia, co mam robić? Czesiek, no. No ruszaj do tej zabawy. W tej chwili, Czesiek, mówię. W tej chwili, Czesiek. Baw się ze mną. No, baw się ze mną. Nie masz ochoty się bawić, Czesiu? To mi smutno będzie. Smutno mi będzie. O! Tosia, ale ty się ze mną nie bawisz, tylko mnie atakujesz. Nie zmuszaj mnie do tego, czego nie chcę. Dlaczego ty, Tosia, chcesz mną rządzić? Ja cię wychowałem. Ja ci całe serce oddałem. A ty teraz taka jesteś? Zołza? Tośka zołza, Tośka zołza. Tosia, co ci się nie podoba? Dlaczego mnie atakujesz? To tak na żarty. To tak na żarty. Bo my się bardzo, bardzo lubimy i kochamy. Uuu.